Niesamowita akcja, niesamowita rzecz. Brawa dla Glinoludów! Glinoludy!
Jurek, zobacz. To jest ręcznie zrobione dla ciebie. Dla fundacji. Dla tego, co robi Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Jurek, krótko. Dziękujemy, że jesteś. Po prostu jesteś i my będziemy ciebie zawsze wspierać. Kochamy Woodstock, kochamy Owsiaka i całą fundację. Dziękuję. Bolesławiec cię kłania.
Dziękuję bardzo. Brawa dla Glinoludów. Taka właśnie sztuka ma tutaj miejsce. Pokażcie się wszyscy, pokażcie się wszyscy. Ja już was odsłaniam. Glinoludy, brawo dla ASP, tam Darek jeszcze robi Milicki przepiękne flagi, róbcie je, jutro wielka parada flag. Malujemy flagi i robimy ogromny pokaz flag. Nie ma takiego festiwalu, gdzie można wyjść z flagą.